Drogie, ukochane kandydatki na szczęśliwe kobiety, dzisiaj, przechodząc wśród palm po plaży, zobaczyłem cudowne zjawisko. To było coś tak cudownego, zjawiskowego. Leżało sobie to zjawisko i się opalało nadal. Leżało sobie, miało, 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 miało wszystko idealne. Miało przede wszystkim, przede wszystkim miało usta wypełnione do granic wytrzymałości, jak, jak glonojada. Miało te rzęsy, takie miało te takie szczotki, miało takie szczotki, że jak machało, to aż, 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 aż piasek się unosił, no, ten, ten, od tego tuman kurzu szedł. Miało, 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 miało brwi, brwi, miało, miało tak brwi wytatuowane to, to zjawisko, że jak patrzyłem na to, to aż sobie notowałem, bo nie widziałem czegoś tak cudownego, kochani. Miało te zmarszczki, miało botoksem, botoksem miało te zmarszczki tak wyprostowane, że ani jednej zmarszczki nie było. No, miały k- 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 kreski, na powiekach były kreski porobione. To było coś, coś wspaniałego, kochane, kochane. I tak w ogóle to leżało w takim cudownym kostiumie kąpielowym, który właściwie składał się z dwóch paseczków, no może dwóch i pół paseczka, i było widać, było widać, że było permanentnie, to cudo było wydepilowane permanentnie, jednego włoska tam, gdzie należy, z wyjątkiem włosów na, na głowie, które nie dość, że były obfite w cudownym kolorze, to jeszcze powiększone jakimiś tam dostawkami, przyczepkami, zaczepkami, jakieś takie, takie te, te wypełniacze tam były, no, no. A w ogóle to, to, że się opalała na słonku, to, to było przepiękne, gdyż ta opalin, opalenizna słoneczna, dowiedziałem się, że to była opalenizna natryskowa, a potem dopiero słonko, żeby się pokazać, pokazać, tak, no. A w ogóle, kochani, to, to paznokietki, paznokietki, no coś pięknego. Manicure był prawie tak piękny jak pedicure. W ogóle to było coś wspaniałego. I tak stanąłem, szczęka mi opadła, popatrzyłem na to cudo, które miało Przepiękną twarz, tylko jakoś nie mogło się uśmiechać, gdyż ten botoks jej to uniemożliwiał prawdopodobnie, może coś innego, może również ten, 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 ten pomalowane wargi też jej uniemożliwiały uśmiechanie się i tak patrzyłem na to cudo leżące na leżaku, opalające się w tym słonku i tak sobie pomyślałem, że jednej, jedynej maleńkiej rzeczy jest brak. Partnera. A czemu? Gdyż ta kobieta miała wszystko z wyjątkiem jednej rzeczy, aż sobie zanotowałem, czego jej brak. Ona nie miała wyprasowanego charakteru i z tym cudem po prostu żaden facet nie był w stanie wytrzymać, bo ona była na pokaz, a nie do użytku wewnętrznego.